Jest tak gorąco.
Strasznie, jest strasznie gorąco. Niedługo się roztopimy. Może chodźmy popływać. Prawda, chodźmy. Popcorn jest mój. To ja biorę jednorożca.
Żartujecie sobie? Jestem najmniejsza i będę musiała nosić ten ogromny zamek?
Czy jesteście poważne? Tak, Gigi, a co ty chciałaś? Nie dam ci mojego popcornu.
Dobrze, dziewczyny, dobrze. Jestem najpiękniejsza i nikt nie ma takich włosów jak ja. Dlatego najpiękniejszy zamek jest mój.
Okej, Barbie Nat, idziemy. Chodźmy, Barbie Diana.
Tak jest dobrze.
Stop, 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 Gigi. Gigi, to nie jest okej, że twój zamek wypełnia cały basen. Gdzie my będziemy pływać z Barbie Nat? Gigi, zabierz swój zamek. Nasze materace się tu nie mieszczą.
Nie mieszczą się? No to zrobimy tak. Popływamy bez zamku, bez materaca i bez popcornu. Tak po prostu pójdziemy i się wykąpiemy, okej?
Dobra, dziewczyny, to z biegu wskakujemy do wody. Barbie Diana, świetny pomysł. No to co, dziewczyny, na trzy?
Tak.
Tak.
Raz, dwa,
Raz, dwa, trzy. Stop, stop, stop. Ja nie rozumiem, co chcecie zrobić. O, wróżka chrzestna!
O, wróżka chrzestna, cześć!
Będziemy pływać! Chodź, dołącz do nas. Jak to pływać? Nie wiecie, że Barbie nie może nurkować? Jak to nie możemy nurkować? Jak możemy się ochłodzić w taki upalny dzień? Dziewczyny, jeśli zaczniecie nurkować i pływać, wasze włosy zostaną zepsute.
Co mamy zrobić?
<gasps> To straszne! Czyli po prostu stopimy się pod tym gorącym słońcem? Nie wierzę, że nie ma na to rady. No dziewczyny, mogę sprawić, że wasze włosy będą zdejmowalne. Możecie pływać ile chcecie i zostawiać włosy na brzegu. Że co? Możemy zdjąć nasze włosy? A co jeśli nas ktoś zobaczy?
Podoba mi się ten pomysł. Możemy zdjąć jedne włosy i założyć drugie.
Tak, to jest fajne.
Zgadzamy się.
Tak, zgadzamy się.
Zgadzamy się.
No dobrze. Raz, dwa, trzy. Włosy zamień w peruki. Czy to wszystko? Czy ja mogę zdjąć już moje włosy?
Sprawdźmy to, trochę się boję.
Mogę zdjąć. Co to jest?
Nie jesteś Barbie, jesteś jakąś kukłą.
Nat? Nic tam nie mam. <laughs> Gigi? Ona też jest łysa.
Ale ja, ja jestem łysa.
Niewiarygodne. Teraz z was są prawdziwe Barbie. Chyba tak to zostawię. Wasze włosy zostaną zdejmowalne.
Ostrożnie.
Dobra, ostrożnie.
Pływamy.
No dalej.
Gigi pierwsza.
Gigi, płyń. I jak?
Ja druga, ja druga, czekajcie. Mam ci pomóc? Nie, ja sama.
Ua! Dziewczyny, nie pryskajcie, czemu to robicie?
Dobrze się bawimy.
Dobrze się bawimy. Au, yeah! Au, au.
Ale się cieszę, woda jest taka przyjemna.
Dziewczyny, a czemu pływacie w moim basenie beze mnie? Ja też chcę.
O, Barbie Dana, chodź tutaj.
Okej.
<laughs> Dawaj, Barbie Dana,
Pływaj, Barbie Dana, pływaj.
Zrobimy dziewczynom niespodziankę, jak teraz przyjdziemy. Aha, Kev, a dlaczego nie masz kwiatów? Art i ja jesteśmy przygotowani. Ja jestem kochany bez kwiatów. Tak, kochany, jesteś po prostu chciwy i nie chcesz wydawać kasy. To tu jest chciwy, ja im codziennie kupuję lody. Nie kumam, czemu nie otwierają? Słyszysz, jak krzyczą? Może nas nie słyszą.
Uuu! Ostrożnie, nie mogę zmoczyć włosów.
Tak, Gigi, idź stąd. Aha, już idę.
Do brzegu, dawaj. Ło! Czy to są Barbie damy? Nie, to nie są damy, to są dzieci.
Jak nas nie słyszą, to zobaczmy przez płot, co robią. Tak, chodźmy. Pływają w basenie i nawet do nas nie zadzwonili. Widzę Dianę, Gigi i Nat na leżakach. I jakieś trzy łyse głowy w basenie. Może zaprosili Kenów? No to już wiemy, dlaczego nie otwierają. No to co, Dima, wywalamy te kwiaty. Nie, nie wywalamy, zostawiamy je.
Uuu! Nat, dawaj! Uuu!
Dima, co proponujesz? Wejdziemy tam i je zabierzemy. Nikomu nie oddamy naszych Barbie. Skoro one same o to prosiły. Wespnijmy się na ogrodzenie tutaj. Tak, ale najpierw rozgrzewka. Tak, musimy wyglądać poważnie. Pokażę tym Kenom. Nie, Dima, nie możesz iść sam. Widziałeś mięśnie tych napakowanych Kenów? Widzieliście, że są łysi, na pewno są mocni. Damy radę.
Damy radę.
Idziemy.
Dziewczyny, cii. Słyszę dziwne dźwięki. Wróżko, przestań nas kłamać. Chcemy popływać. Lepiej wyjdźcie z wody i załóżcie włosy, tak żeby nikt was nie zobaczył. Wróżko, przestań nas oszukiwać, po prostu zazdrościsz, że możemy pływać.
Ale ty też możesz
pływać z nami. Po prostu zostaw skrzydła na brzegu.
Wróżko chrzestna, nie rozumiem, dlaczego się buntujesz? Musisz nas chronić i nam pomagać.
Nigdy mnie nie słuchają. Dobra, pójdę to sprawdzić.
Dawaj! Aaaa!
Patrzcie, leżą na leżakach i się opalają. Tak, patrząc na swoich nowych Kenów. Ja już dłużej nie wytrzymam. Idę tam.
Stój,
Nie no, stój.
Stop! Dokąd idziecie?
Odejdź, wróżko, wiemy, że Barbie są tam z innymi Kenami. I jak widać im pomagasz, nie chcesz pozwolić nam się z nimi rozprawić.
Nie, chłopaki. Barbie są tam same. Nie ma żadnych Kenów, ale nie możecie tam iść. I jest ku temu powód.
Jaki powód? Ich koledzy Kenowie? Chodźmy.
Nie, nie możecie tam iść. Raz, dwa, trzy, zamrażaj. Uff. Dziewczyny, dziewczyny, Keny są tutaj. Nie mogą was widzieć bez włosów.
Keny, co mamy zrobić?
Jeśli zobaczą was bez włosów, cała magia odleci. Nie będziecie już Barbie.
Szybko, szybko, nie może się tak stać. Załóżmy nasze włosy. No szybciej.
Barbie, stop! Nie można ich położyć na mokrej głowie, bo się zniszczą.
Nic nas nie powstrzyma.
Idźcie sobie stąd, nie możecie ich zobaczyć.
Odejdź, wróżko, nie stawaj na naszej drodze.
Ken, nie patrz na nas, zamknij oczy, nie wyglądamy dobrze.
Ken, nie patrz na nas, nie.
Chłopaki, nie zrozumieliśmy za dobrze, to nie są Kenowie, ale nasze Barbie.
Chłopaki, nie rozumiem, kto was wpuścił, jak tak wyglądamy?
To nie nasze Barbie, tylko jakieś manekiny. Patrzcie, to nie Barbie.
Słuchaj, nie dotykaj włosów Diany, po prostu chciałyśmy popływać, więc zdjęłyśmy włosy.
Jak to zdjęli? My nie możemy zdjąć naszych, więc jesteśmy prawdziwymi Kenami. A wy? A wy, łyse manekiny, powiedzcie nam, gdzie są nasze Barbie.
Ken, ty nie rozumiesz. To są Barbie. Po prostu nie mogą pływać z włosami, dlatego je zdjęły.
Tak, to my, ale nie patrz na nas, proszę.
Tak, to my, ale nie patrz na nas, proszę.
Jesteście głupi. Widzicie? Ja jestem Barbie Gigi. Widzicie te włosy? Zdejmuję je i zakładam. Nie kłamiemy, po prostu możemy łatwo zdjąć i założyć włosy.
Nie kłamiemy, naprawdę nie kłamiemy.
To magia.
Zakładam, zdejmuję, zakładam, zdejmuję, zakładam, zdejmuję. Czego jeszcze chcecie, żeby zrozumieć, że jestem Barbie?
Tak, Kenny, to prawda, to Barbie.
Widzimy już, że to nie są Barbie. Tak, nawet w kawałku nie Barbie. I my znajdziemy nasze prawdziwe Barbie.
Kenny, stójcie!
Dima, jesteśmy Czekajcie!
Prawdziwe Barbie!
Nie, nie zostawiajcie nas tak!
Naprawdę! Matko chrzestna! Jak mogłaś ich tu wpuścić, jak wiemy, że jesteśmy bez włosów?
Dlaczego ich nie zatrzymałaś?